Cześć moi kochani! Dzisiaj przygotowałam dla Was miks zdrapek za 90 zł. W wczorajszym odcinku był zwrot 20 zł, więc dołożyłam 70 i postanowiłam zrobić właśnie taki miks za 90 zł. Więc co? Drapiemy. Nie ma co czekać, bo po co? I zaczynamy od zdrapki z numerem 22, plaster miodu. Szukamy trzech takich samych symboli, bądź w bonusie pszczółki od razu wygrywamy do niej przypisaną kwotę 25 zł. A mamy konieczynkę i plaster, safe, safe i mamy, kochani, to. <laughs> Jest pierwsza wygrana. Mam nadzieję, że nie ostatnia. Szukamy dalej. Złoto, kwiatek, korona i skrzynia. Bank, plik, bank, gwiazda i tęcza oraz plaster miodu. Drzewko, drzewko, plik, kwiat i gwiazda. Złoto, kwiat i diament. Plik, diament i złoto, a w bonusie arbuz, a pod wygraną dwójeczką mamy zwrocik 5 zł. Kontrolne OOO się zgadzają. To przechodzimy do kolejnej plastry miodu z numerem 25. A mamy złoto, złoto, safe, ale nas strollowali. <laughs> Ul, bank, plik i ul. Drzewko, plik, plik, skrzynia i portfel. Portfel, drzewo, safe, tęcza, portfel i złoto. Konieczynka, korona, bank, plaster miodu i moneta. Plastr, moneta, konieczynka, drzewo, bank, safe i plaster, a w bonusie mamy cytrynę, czyli zdrapka przegrana. Lecimy do Deluxe 7 z numerkiem 15. A mamy szukać siódemki czarnej bądź fioletowej. Fioletowa nam mnoży. Mamy 8, 1, 1, 6, 9, 3, 6, 6, 4, 9 i 2, 8, 5, 5, 3, 4, 2, 8 i ostatnia szansa to 3. Jest.
Przegrane. BP. Lecimy dalej. Oj. Kolejna Deluxe 7 z numerkiem 16. Szukamy siódemek. 2, 1, 6, 8, 4, 3, 8. 6, 4, 1, 3, 6, 9. 2, 2, 5, 5, 3, 5 i 1. No niestety jest pusta. To kontrolne tak o M, L. Lecimy do ekstra linii z numerkiem 20 i szukamy całego jednego rządku, chociażby. <laughs> A mamy leżak, oj, i kwiat. Szukamy. Mamy kwiata, tu mamy kwiatka, tu kwiatek, tu mamy leżak. I dobra, kolejne dwa to arbuz i sakwa. Szukamy. Jest sakwa, tu jest sakwa. Jest arbuz i sakwa. Mamy sakwę. Mamy Mamy rower, kochani, mamy linię. Super. Lecimy dalej. Tu mamy krab i tu mamy krab. Dobra. Kolejna to czapka i popcorn. Szukamy czapki i popcornu. Mamy popcorn. Kolejny popcorn. Mamy czapkę. Mamy, kochani, drugą linię. <laughs> Ale fajnie. Dobra. Kolejne dwa to piłka i klapki. Mamy piłkę. O, nie widzieliście, tu jest piłka. Kolejna piłka. I jeszcze jedna. I kolejna.
I mamy trzecią linię. <laughs> Ale świetnie, dobra. Ostatnie dwa symbole to księżyc i dzwon. I szukamy. Księżyc jest. Dzwon również. Dobra. I sprawdzamy. Monety nie było, okularków nie było, parasola nie było, łodzi nie było, księżyc był. I dobra, sprawdzamy. Pod pierwszą linią jest 10 zł, pod drugą jest 10 zł. I jeszcze jedna była, widziałam gdzieś. I tu mamy trzecią i jest również 10 zł. Kontrolny EEE. Super. Fajnie. Kolejna ekstra linia z numerkiem 24. Szukamy symboli takich jak łódź i korona. A mamy Tu jest kolejna. Dobra. I dwa ostatnie to popcorn i kwiat. Szukamy popcorn i kwiat. Jest kwiat. Tu kolejny. Tu kolejny, ale popcornu nie widzę, więc sprawdzamy kontrolne. Kontrolne różne, ale tak jeszcze zerknę. Kraba nie było. Klucza też nie. Diamentu również nie było. Czapki nie było. Sakwa nie było. Słonik był, ale to nam nic nie zmieni. Dobra, wychodzi na to, że jest puste. Kolejne ekstralinie z numerkiem 25 i szukamy symboli popcornu i balonów. A mamy balony Dobra. Mamy rolki, tu mamy kolejne i kolejne, jeszcze jedne i tu na samym dole jeszcze jedne klapki były. Ostatnie dwa to wiatrak i serducho. Jest wiatrak, jest serduszko. Dobra, sprawdzamy. Klucza nie było, księżyca nie było, cytryny nie było, rowera nie było, arbuzik nie było, ptaszyny też nie. Parasolka była, ale to nam nic nie zmienia. Sprawdzimy kontrolne. HLN, czyli należy do pustaków. Dobra, i ostatnia to będzie krzyżóweczka XXL z numerkiem 17. I szukamy literek E oraz L. Krezus, mamy E i szukamy E oraz L. L. Tu mamy L. Tu mamy E. Pomarańczowej. Tu mamy E. Tu mamy E i tu. Tu mamy L. Kolejne E. I czerwona. Mamy E. Tu mamy E. Jest kolejne. Kolejne, kolejne. Jeszcze tutaj. Dobra. Kolejne dwie to H oraz X. W bonusie nie ma. Szukamy na niebieskiej. Jest H.
Dobra. Pomarańczowa jest H. I czerwona jest H. Kolejne H. X nie widzę. Kolejne dwie literki to O oraz U. Mamy w bonusie U i szukamy teraz O. Mamy O, tu mamy U, mamy O, tu mamy O. Tego O trochę jest. Tu, tu. Dobra, przechodzimy do pomarańczowej. Mamy pierwsze słowo na pomarańczowej hol. Tu jest U. Tu jest jeszcze O. Dobra. I czerwona. Mamy O. Tu mamy O. Kolejne. Tu jest U. Jest O. Dobra. Kolejne dwie literki to D oraz A. W bonusie nie ma. Szukamy na niebieskiej. Mamy D i A. Tego też trochę podrapiemy. Mamy D, tu mamy A, D i A. A, Ada. <laughs> Mamy A, tu mamy A. Dobra. Pomarańczowa mamy tu, tu i tu. I czerwona z A, Z A i D, A, A. Kolejne. Tu mamy znów Ada. <laughs> A. Dobra. Kolejne dwie to N oraz G. W bonusie nie ma. Szukamy na niebieskiej E, N i G. Tu mamy N, tu mamy G, tu mamy N, tu mamy N. Dobra. Na pomarańczowej mamy G, N i G.
Tu mamy G. Tu mieliśmy jeszcze E. Tu mamy G. Tu mamy G. Tu mamy N. No powiem Wam, jest tego trochę. Ale zobaczymy, jak to się na wynik spisze. Tu jest N, tu jest N, tu jest N, tu jest N, tu jest G. Pierwszy wyraz na czerwonej to dno. Tu jest jeszcze N. Dobra. Lecimy dwie kolejne. Y i T. W bonusie nie ma. Jest Y, tu jest kolejne, jest T, tu jest kolejne, kolejne i tu jeszcze jedno. Drugi wyraz na pomarańczowej, agat i szukamy dalej. Y i T, jest T, jest Y, jest Y, tu mamy T, tu mamy T. Tu mamy I, tu jest F i czerwona, jest I, jest F, kolejne. Mamy drugi wyraz na czerwonej, adiutant i szukamy dwie ostatnie literki, J oraz B. I szukamy na niebieskiej. Pierwszy wyraz hobby. Drugi wyraz bon. Dobra. Na pomarańczowej mamy J i nie ma. I czerwona mamy B, mamy J. I to chyba wszystko. Sprawdźmy sobie. M nie było, K nie było, W nie było, było A, P nie było, R nie było, M nie było, L było. Tu jest jeszcze A. Jest J.
Dobra, nie ma. Chyba jest pusta. Sprawdzamy. B, U. Tak. Zdrapka jest pusta. Dobra, kochani. Wygrały dwie zdrapki. Plaster miodu i ekstra linie. Plaster miodu dał zwrocik, czyli 5 zł zwrotu, a ekstra linie 30 zł, więc 35 zł jest wygrane. No niestety te reszty zdrapek to są same pustaki, ale jest lepiej niż wczoraj. Także na 90 zł wygrało 35, jest odzyskane. Także straty są, <laughs> ale zawsze jest coś na pomnożenie. Także ja się już z Wami żegnam. Jeszcze raz wielkie, wielkie serducha dla Was. Zostawiajcie komentarze, łapki w górę i subskrypcję, <laughs> czyli nasz dzwoneczek. Także do zobaczenia w następnym odcinku i pa!